Dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Jakub Nawrot i jestem wiceprezesem zarządu Grabowskiego Stowarzyszenia Historycznego. Dziś rozpoczynamy nową serię naszych programów, w których to będziemy przybliżać Państwu historię miasta i gminy Grabów nad Prosną. Pierwszy odcinek poświęcimy godłu naszej gminy. Zanim jednak przejdziemy do odcinka, zachęcamy Państwa do subskrypcji naszego kanału, polajkowania tego nagrania oraz jego skomentowania celem walki z negatywnymi algorytmami YouTube'a.
Grabów nad Prosną, miasto założone w 1416 roku na mocy nadanego przez króla Władysława Jagiełłę przywileju, który pozwala Marcinowi Zarębie, kasztelanowi sieradzkiemu, lokować wymienioną miejscowość na prawie niemieckim. Z tego też czasu pochodzi najstarsza gotycka pieczęć miasta, wyobrażająca w tarczy pelikana, który piersią własną karmi swoje pisklęta. Czy zastanawialiście się, z jakiego powodu takie właśnie wyobrażenie wybrano za godło nowo powstałego miasta? Tego do końca nie wiadomo, gdyż nie jest to bowiem ani herb Zarębów, ani symbol miejscowego patrona świętego Mikołaja, opiekuna panien na wydaniu, piekarzy, mieszczan, ubogich dzieci, uczniów czy rolników. Zapoznajmy się z historią grabowskiego herbu.
Mieszkańcom miasta i okolic dobrze znana jest legenda związana z grabowskim herbem. W myśl legendy podczas jednej z zaraz gnębiących ludność matki doprowadzone do rozpaczy panującą nędzą karmiły dzieci własną krwią. Według innej wersji w podobnych okolicznościach starosta polecił otworzyć swoje spichlerze dla głodującej ludności. Nie sposób dziś rozstrzygnąć, czy i która z tych wersji jest słuszna. Faktem jest, że epidemie stanowiły jedną z głównych plag niegdyś nękających ludność tych terenów. Sam motyw pelikana karmiącego swą piersią pisklęta jest dość dobrze znany w chrześcijaństwie i opiera się na dziele z II wieku pod tytułem Fizjolog. Jest to najstarsze i najbardziej rozpowszechnione dzieło na temat zwierząt, które stanowi podstawę średniowiecznej symboliki. Czytamy w nim, że ptak ten bardzo kocha swe pisklęta. Zdarza się więc, że gdy dorastają, dziobią one swoich rodziców, oni zaś, odtrącając je, mogą uderzyć je tak mocno, że ciosy te okazują się dla nich śmiertelne. Potem żałują one tego, co uczynili i po 3 dniach matka otwiera swoją pierś dziobem i skrapia martwe pisklęta własną krwią i je ożywia. A więc pelikan jest symbolem Chrystusa, który uśmiercił rodzaj ludzki przez to, że sam jako człowiek poddał się śmierci, ale trzeciego dnia zmartwychwstał.
W średniowieczu pojawiła się jeszcze inna wersja tej legendy. Mówi ona, że pelikany tak długo karmią swe pisklęta własną krwią, aż z wycieńczenia same umierają, co ma być symbolem ofiarnej śmierci Chrystusa. Być może u podstaw legendy leży fakt, że pelikan, wydobywając złowione dla piskląt ryby z worka znajdującego się pod dziobem, wykonuje energiczne ruchy. Powoduje to zabarwienie worka na intensywnie czerwony kolor, co mogło kojarzyć się z krwią. Zapoznajmy się teraz z kolei z motywem herbowym pelikana. W Polsce pelikan występuje jako herb szlachecki. Według znanego badacza nauk pomocniczych historii Józefa Szymańskiego herb pelikan pojawił się w Polsce za sprawą nobilitacji, czyli nadania szlachectwa Janusza Imbrama z 7 marca 1564 roku, potwierdzonej 14 kwietnia 1579 roku. Najpełniejsza lista nazwisk, bo aż 49, posługujących się tym herbem, znajduje się w herbarzu polskim autorstwa Tadeusza Gajla. Przyjrzyjmy się zatem, jak wygląda blazowanie, czyli opis herbu wykonany zgodnie z zasadami heraldyki występujących herbów przedstawiających pelikana. Godło przedstawia pelikana karmiącego trzy młode krwią z własnej piersi. Istnieją dwa zasadnicze warianty godła zależne od jego wizerunku. Pelikan stojący zwrócony w prawą stronę lub pelikan siedzący w gnieździe przodem. Rzadko, ale mimo wszystko występuje odmiana z pelikanem zwróconym w lewo. Ponieważ zgodnie z zasadą heraldyki naturalnym położeniem zwierząt herbowych jest zwrócenie w prawo, od strony trzymającego tarczę lub ułożenie na wprost, należy przypuszczać, że polskie herby przedstawiające pelikana zwróconego w lewo są błędami dawnych ilustratorów herbarzy, tym bardziej, że odnośne opisy tych herbów nie określają ułożenia godła. Motyw pelikana karmiącego piersią swe pisklęta pojawia się m.in. w herbach miejscowości takich jak Szubin, to jest miasto w północnej Polsce, w województwie kujawsko-pomorskim, w powiecie nakielskim. W okresie I Rzeczypospolitej miejscowość administracyjnie należała do województwa kaliskiego i województwa gnieźnieńskiego. Czarniejewo, miasto w województwie wielkopolskim, w powiecie gnieźnieńskim. Żydowo, wieś w Polsce położona w województwie wielkopolskim, w powiecie gnieźnieńskim, w gminie Czarniejewo oraz Jodłowa, gmina wiejska w województwie podkarpackim, w powiecie dębickim. Wróćmy jednak do miasta Grabowa i przyjrzyjmy się znanym nam pieczęciom oraz zmianom wyobrażeń herbu miasta. Najstarszą pieczęcią Grabowa, zachowaną do XX wieku, została wyciśnięta na dokumencie z 1551 roku. Pieczęć jest okrągła, ma średnicę 29 mm, w polu pieczęci hiszpańska tarcza herbowa, w tarczy pelikan w gnieździe z podniesionym skrzydłem, karmiący swe pisklęta, zwrócony w lewo. W otoku gotycki napis Sigillum Civitatis Graboviensis, pieczęć miasta Grabowa.
Witek Wiktor w książce Pieczęcie miast dawnej Polski podaje, iż charakter tej pieczęci wskazuje jej pochodzenie na koniec wieku XIV lub początek XV wieku. Co ciekawe, jeszcze w 1932 roku dokument z tą pieczęcią znajdował się w Muzeum Czapskich w Krakowie. Obecnie źródła nie podają miejsca jego przechowywania. Widocznie dokument zaginął w czasie II wojny światowej. Kolejna pieczęć pochodzi z dokumentu z roku 1571 roku. W polu pieczęci znajduje się wyobrażenie na tarczy renesansowej, trójłukowej, pelikana w prawo, karmiącego swe pisklęta. W otoku znajduje się napis Sigillum Oppidi Grabowe, pieczęć miasta Grabowa. Jej średnica to 32 mm, również znajdowała się ona w Muzeum Czapskich w Krakowie. W wieku XVIII na dokumentach z lat 1749-1779 zaczęto używać innej pieczęci. W jej polu pelikan w gnieździe bez tarczy z podniesionymi skrzydłami, karmiący trzy pisklęta, obrócony w prawo. W otoku napis Sigillum Oppidi Graboviensis, pieczęć miasta Grabowa. Średnica 28 mm. Dokumenty z tą pieczęcią możemy podziwiać w Archiwum Głównym Akt Dawnych czy w Muzeum Narodowym w Warszawie. W latach 30. XX wieku niewiele się zmieniło. Pozostawiono pelikana bez tarczy, karmiącego pisklęta z napisem w otoku Magistrat Grabów o średnicy 30 mm. Ciekawym faktem jest to, że z początku XX wieku zostały wydane kolorowe atlasy w 1911-1915, dzięki którym możemy zobaczyć wyobrażenie grabowskiego herbu. Pierwszy z nich z 1911 pochodzi z atlasu zatytułowanego Atlas Ziem Polskich, Wielkie Księstwo Poznańskie, tom 1, część pierwsza, autorstwa Zygmunta Słupskiego. Na mapie powiatu ostrzeszowskiego zaznaczone są trzy miasta: Ostrzeszów, Mikstat oraz Grabów. Możemy tutaj zauważyć, że ówczesny herb różni się od tego uznawanego współcześnie. Żółty pelikan w średniowiecznej tarczy herbowej skierowany w prawo, stojący na czarnym gnieździe z podniesionymi skrzydłami, karmiący swe trzy pisklęta na zielonym tle. Drugi atlas został sporządzony przez Otto Hoppa. Miał on charakter kolekcjonerskich znaczków wraz z krótkimi opisami miast, gmin i władz Rzeszy Niemieckiej. Kolporterem była niemiecka firma Kaffee HG. Widoczny tam herb Grabowa z opisem miasta Grabów in Polen, Stadt, tutaj liczba mieszkańców, Einwohner, Wappen in Grunei Golder, Pelikan, Min Seinen, Jungenau w dem Nost. Czyli Grabów w Polsce, miasto 1956 mieszkańców, herb na zielonym, złoty pelikan z młodymi na gnieździe.
Herb ten używany był na pewno do roku 1932, czyli data wydania wspomnianej książki, która analizowała te herby. Natomiast jak pisze historyk Marian Gumowski, w pieczęciach i herbach miast wielkopolskich kolory te nie są zgodne historycznie i proponuje białego pelikana na czerwonym tle, twierdząc, że Hub i Wittig nie znali pieczęci średniowiecznych miast Grabowa i mylnie twierdzili, że pierwsze wyobrażenia herbu pojawiają się dopiero w roku 1600. Dnia 3 października 1936 roku zostało nadane nowe godło miasta, które zostało zatwierdzone przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych jako herb miasta Grabowa. Czytamy w nim: na podstawie artykułu 4 ust. 3 rozporządzenia Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej z dnia 13 grudnia 1927 roku i o godłach i barwach państwowych oraz o znakach, chorągwiach i pieczęciach w brzmieniu rozporządzenia Prezydenta Rzeczpospolitej z dnia 24 listopada 1930 roku po porozumieniu się z ministrem wyznań religijnych i oświecenia publicznego zatwierdzam herb miasta Grabowa w następującej postaci. W czerwonym polu biały pelikan, zwróconym w prawo, stoi w gnieździe, karmiąc krwią własną troje piskląt, również białych. Krew czerwona, gniazdo czarne. Jeden wizerunek zatwierdzonego herbu pozostaje w przechowaniu Zarządu Miejskiego Miasta Grabowa, drugi identyczny w przechowaniu Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, za ministra spraw wewnętrznych Włodzimierz Korsak, podsekretarz stanu. Już ze zdjęcia wszystkim znanym z książki z dzieł Grabowa nad Prosną, które pochodzi z uroczystości wręczenia honorowej odznaki 60. Pułku Piechoty Wielkopolskiej burmistrzowi Grabowa Pawłowi Sejdakowi oraz proboszczowi księdzowi Mieczysławowi Meissnerowi w dniu 15 sierpnia 1937 roku, widzimy białego pelikana w tarczy herbowej używanej w XIX wieku, takiej samej jak godło Polski, w prawo, stojącego w gnieździe, karmiącego swe trzy pisklęta. Kolejny herb, ten, który znamy do dnia dzisiejszego, został nadany uchwałą Rady Miejskiej Grabowa nad Prosną z dnia 12 września 1990 roku. Natomiast ostateczny wzór określa uchwała Rady Miejskiej Grabowa nad Prosną z 9 lutego 2012 roku, gdzie w rozdziale drugim paragraf 7 stanowi: herbem gminy jest historyczny herb miasta Grabowa nad Prosną o następującej postaci. Biały pelikan w czerwonym polu, stojący na zielonym gnieździe i karmiący własną krwią trzy pisklęta. Wzór herbu określa załącznik numer 3 do wspomnianej uchwały.
Podsumowując, nie można do końca ustalić genezy herbu Grabowa nad Prosną. Pewnym jest, że pelikan karmiący pisklęta występował już na najstarszych znanych nam pieczęciach. Mieszkańcy miasta doszukują się jego początków w legendach o powstaniu miasta. Same wyobrażenia herbu zmieniały się na przestrzeni wieków, by ostatecznie przybrać formę herbu miasta i gminy Grabów nad Prosną jako białego pelikana na czerwonym tle, wpisanego w średniowieczną tarczę herbową, która dumnie króluje i czuwa nad naszym pięknym miastem. Grabów to moja mała ojczyzna, więc jest to rzecz oczywista, że kocham to miejsce sercem całym. Pelikan chroni je skrzydłem białym. To cytat z siostry Magdaleny Mańkowskiej, która właśnie wspomniała w tej krótkiej frazie o wspominanym tutaj godle. To już wszystko na dziś. Bardzo dziękuję Państwu za wysłuchanie tego programu. Mam nadzieję, że podobał się on Państwu. Jeszcze raz prosimy o subskrypcję naszego kanału, polajkowanie tego nagrania oraz jego skomentowanie celem walki z negatywnymi algorytmami YouTube'a. Jeśli oczywiście posiadają Państwo jakąś wiedzę, która nie została tutaj ujęta, czy jakieś archiwalia, dokumenty, informacje są w Państwa posiadaniu, to oczywiście prosimy o kontakt z naszym stowarzyszeniem. Oczywiście można tę informację również zamieścić w komentarzach. Będziemy bardzo wdzięczni za wszelkiego typu informacje. Jeszcze raz dziękuję za wysłuchanie. Miłego dnia. Do widzenia.